Nie wykąd się tam chodzi. Ewoniu, e, słuchaj, czy ty pisma, pismo otrzymałaś takie od MOPR-u jakieś? E, Miejski Ośrodek Pomocy w Rodzinie w Białymstoku Malmeda osiem, Białystok, Białystok jeden e, i z, o godzinie piętnastej trzydzieści dwa tysiące osiemnastego roku otrzymałaś, tak? trzynastego. E, I co? A ja tu jadę z mapą. Ewa Lipka, pięć E West Flet, House Westret i tak dalej, i tak dalej. Nie mogę podawać dalej. I po, po sama nawet napisałaś Ewa Lipka. Co ty tam napisałeś do MOPR-u na mnie, co? Że, że ja... I co oni napisali tam dla ciebie? Tak, tak. No proszę, proszę mówić. Ja, ja słucham wszystko. No na mnie. Ale widział na oczy, wie pani kto? A kto zna adres pani? Kto bez przerwy do pani dzwoni? Bez przerwy. Ja nie Tomasz. Widzisz pani? Sama nawet, sama teraz ja przepraszam, sama pani pomyliła moje imię. Zamiast powiedziała Krzysztof, to powiedziała panie Tomaszu. Ej, bo ja, ja zadałem dla pani pytanie, pani Ewo, kto bez przerwy do pani dzwoni? To sama pani ujawniła nawet teraz i dobrze pani kochana zrobiła, że powiedziała panie Tomaszu, a nie panie Krzysztofie. Wiem, ta pani mnie kończy, yy, pani Ewo. I wiem dokładnie, kto to bez przerwy do pani dzwoni. Ten Tomasz. Skąd ten Tomasz pochodzi? To właśnie pani podała swój adres i swój telefon pani podała, żeby na, na mnie e, różne taka jak Tomasz Terka, jak Mariusz Jebak, jak Meksykano, co bez przerwy dzwoni do pani, żeby bez przerwy, jak e, jeszcze inny Kargul taki, proszę pani, żeby e, jechali po mnie jak po psie, żeby zabierali pieniądze, a pani ich słucha, głupot, a one później tak, ręce zacierają, o mamy głupią kobietę, mamy wariatkę, umysłowo chorą, bo pani naprawdę jest umysł, <coughs> umysłowo chora, bo dwa razy była w Houston, to proszę pani, tak, proszę pani, e, była w Houston pani dwa razy, to proszę, a, a wie pani co Houston, e, proszę pani, e, i proszę pani powiem tak, e, że ja już znowu złożyłem pismo do Komendy Miejskiej Policji, żeby pani była zdeportowana, naprawdę to ja zrobiłem, bo ja, bo ja dość mam takiego i pani tu musi wszystko powiedzieć na naszej komendzie policji w Białymstoku na ulicy Wrocławskiej e, pięćdziesiąt jeden A i wtedy ja będę razem na przesłuchaniu komendzie, razem będę... Tak, proszę pani, marzy się, bardzo się marzy się. I panią pocałować chcę nawet, buziaczkę dać, w rączkę, w twarzyczek, w policzki, czułko, wszędzie, w bródkę, cycuszki, wszędzie, proszę pani. Tak, proszę pani, bo pani taka jest śliczna kobietka, jak nie wiem co. A taka, wie pani, śliczna, jak nie, my, ja to będę robić razem, będziemy to robić na osobności. Ja zaproszę do domku swego i a major pójdzie sobie z domu na popijaka, my będziemy dwóch robić to. No pani śliczna kobieta, to ja o takie marzę. A, a co brzydki, co mnie z brzydkich kobiet? A pani, ja panią wybrałem, bo pani jest najładniejsza, najśliczniejsza. Numer jeden pani jest. A co pani zajęta? Proszę pani, pa, pani już jest ee, rozwiedziona, a nie zajęta. Proszę pani, co ten papierkowy? Papiery można do, e, wyrzucić do pieca i, i będzie rozwódka. Tak, proszę pani. I proszę pani, co powiem jeszcze?
Wtedy się spotkamy i pani będzie zeznawała, czy to prawda, czy to nie. No, dowie się pani, ja nie muszę mówić wszystkiego. Tak, i czy, i czy e, ja pokażę pani listę e, od jej jebaka, czy pani razem współpracuje, z kim pani współpracuje i tak dalej. O, ile pani zarabia, ile pani dla, dla pani dają i tak dalej. E, no, to ja nie będę mówić, co daje. E, proszę pani, to skończy się to dla pani chorobowa, pójdzie pani do pracy, tak jak pani powiedziała kiedyś, że ja do pracy mam iść. To teraz skończy się e, chorobowe dla pani Ewy, a będzie pani pracowała. U nas w Polsce. Dostanie pani miotełkę, szczoteczkę dostanie. E, ja znajdę dla pani pracę w szpitalu czy gdzieś i pani będzie sprzątać korytarza, e, bo ja nie mam czasu. A pani, ja dla pani dam czas. Tak, to prędko. Że pani będzie codziennie pracować po osiem godzin i nie będzie brała na lewo pieniążki od państwa, tylko będzie brała e, normalnie zarobione pieniążki. E, nie, proszę pani, jest praca dla chorych umysłowo. E, proszę pani, dla agresywnych też jest. Pod nadzorem pani będzie pracowała. Proszę pani, wie pani co, to ja powiem taki przykład. E, u nas taki pracował, no już tej poczty nie ma, tutaj, bo jest blok postawiony. E, proszę pani, na złych psów jest, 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 a zna pani taki przyrząd, przyrząd kaganiec? E, jest taki, dla tarantuli też kaganiec. Ja panią nie wyzywam. Tak, no i wie pani, e, przestanie lepiej pani robić siebie wariatkę umysłowo chorą, bo pani jest zdrowa, jak, jak e, ciele, jak ciele dojne. Proszę pani, ja na pa, e, to pani sama powiedziała, że rząd nas dał ta, e, taki dokument, że pani jest umysłowo chora. Nie, pani pójdzie, e, pójdzie na komisję wojewódzką. Będzie, będzie, a jak nie, a jak nie, to zawiozą pani. E, proszę pani, wy, przy, jest już pismo na komendzie, e, komisariacie. Un, ja złożyłem niedawno pismo na trójkę, e, bo pani też umiała dzwonić na mnie wszędzie. E, i, i na komisariat trójki, i do urzędach wszędzie. Gdzie tylko e, podpowiadał Tomasz ten wariacki, to pani jego słuchała. Od A do Z słuchała, proszę pani. On mówił, zadzwoń pani Ewo, napisz pani Ewo. To teraz pani, bo powiedział nawet, teraz niedawno słyszałem, że te telefony to nic nie dają, pani Ewo. Teraz trzeba rozpocząć pisanie wszędzie do urzędu. Zgadza się? Ale tak powiedział Tomasz Terka do pani, pani Ewo. Proszę pani, ja zajadę do MOPR-u jutro, zażądam pismo, e, złożę do MOPR-u, czy, to, czy pani Ewa Lipka występowała, dadzą mnie odpowiedź, przyślą mnie te pismo, zażądam, co do pani wysyłali i tak dalej, te, i tak dalej. A powiem pani kochana, że pani yy, na, napisała i był dzielnicowy, była yy, z MOPR-u, że ja pijak i tak dalej. Pytała się, czy ja alkohol spożywam, a czy to jest prawda, że major nagrywa głupoty? Też taki sam jak pani, piśnięte, tylko udajecie piśnięte ludzie i uciekacie za granicę, a tam pieniędzy dobre, euro zbijacie, co? Sobie do kieszenia, tak? Ja mam, ja, ja mogę wysłać do pani e, z banku swego, ile ja mam pieniędzy, a pani mnie przyśle. Ile, ile pani dostaje tej, tej chorobowej renty? No to przy, zobaczymy, zobaczymy. O, tysiąc funtów? Tysiąc funtów to ile to jest? Dziesięć tysięcy, tak? Tysiąc złotych, tak? Nie, ja nie mam trzy tysiące złotych. Nie mam, nie mam, no. Nie mam trzy tysiące złotych. Nie mam trzy tysiące złotych. Tak. I teraz Tomasz Terka nasłał komornika, zabrał mnie dwa razy pieniądze z konta i proszę pani, ja jestem wyczyszczony jak piesek. Je, jestem na koncie, bo pani powiedziała sama, ja słyszałem na YouTubie, że nie trzeba zabrać te pieniądze całkowicie, proszę pani. I mnie posłać do pracy, proszę pani. Teraz ja panią złożyłem do e, policji, ażeby była pani naprawdę emitowana do Polski, żeby skończyło się tam e, pobieranie pieniędzy w euro, proszę pani, i żeby pani normalnie tu w Polsce zarabiała, zamiatała korytarze i, i żeby te tysiąc złotych pani zarabiała w Polsce. Nie, już pani nie zmienia, bo ja, a, a to tematy polityczne, tak, a to tematy polityczne, to takie polityczne tematy, że oj, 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 tu można dać nie szóstkę, ale wie pani, co dać dla pani? Dziesiątkę nawet, wiesz. O, no właśnie takich ludzi umysłowo chorych jak pani, to, to biorą pod ochronę i wywalają pieniędzy nie wiadomo na co. Na ludzi umysłowo chorych. Tak, a Polska, a Polska zmądrzała, a Polska zmądrzała i dla umysłowo chorych przestała płacić dlatego, że dobrze robi to, proszę pani. Bo to e, moje ekspoze było takie złożone, żeby nie płacić dla ludzi, którzy są umysłowo chore, a żeby pracować i, i którzy mają lewe rączki. A proszę, tak jak pani. A proszę pani, powiem tak, dla takich ludzi jest pracy w Polsce multum u nas. I sprzątanie w szpitalach, jako sprzątaczka, jako e, jeszcze inne, jako salowa, tam e, opieka, nie opieka, pilnowanie chorych, nawet, proszę pani. A że pani mówi, że pani gryzie ludzi? Pani, jest ratunek. Ja opowiem pani taki przykład, e, proszę pani, taki przykład, proszę pani, sprawiedliwy, e, proszę pani. E, u nas była w dzielnicy poczta e, kiedyś, nie? Taka trzynastka się nazywała, poczta trzynaście numer. I listonosz, e, ja poszedłem na pocztę i coś tam listonosz pisze. E, e, nie, nie listonosz, przepraszam, e, tato przyjmuje. A ja poszedłem z listem. Ja się, i taki o imieniu takim samym jak ja pracował człowiek. I mówi tak, ja czekam, czekam przy okienku. Mówię, proszę pana, długo to trwać będzie? A on mówi do mnie tak, panie, ja jak piszę, to jestem zły. A ja mówię, o Boże święty, to ja zaraz przyniosę kaganiec od Azora, bo kiedyś, teraz Nero się nazywa, piesek nasz, a kiedyś e, miałem psa Azora. Już stary był, to musiałem uśpić w weterynarii. I co, proszę pani, eee, ja wziąłem ten kaganiec, przyszłem do domu, z listem z powrotem, ja mówię, tatuś, gdzie nasz kaganiec od Azora? A tatuś pyta się, bo jeszcze żyłem wszyscy. Mówię, ja tam gdzieś leży. Chodzi. Ja wziąłem ten kaganiec, idę kagańcem tym w ręku. A ludzie się pytają, a na kogo to kaganiec? Mówię, a to taki pies ciekły, e, człowiek chce pożyczyć. E, bo chce prowadzić psa do szczepienia, to chce pożyczyć. Ja zaszedł na pocztą tą, on siedzi. Ja mówię, to co, przynieś pan czy nie? Ja, jak piszę, to ja zły. Ja mówię, a ja z kieszeni wyjmuję. Mówię, no to dawaj tą mordę, mówię. Mówię, szybko tutaj wsadzaj, piesku, to nie będziesz gryźć ludzi dla mnie. Już, cicho bądź. Ludzie tak ha, ha, ha zrobili, reszta, wszyscy ludzie pękali. A on przestał pi pisać, poszedł na zaplecze, wyszedł, pierdyknął drzwiami, dobrze, aż w jednym miejscu szyba pękła i powiedział do kierownictwa, ja pracować już nie będę tutaj. I chyba pojechał do dyrekcji, złożył pismo i jego nie widziałem. Tak można i z panią zrobić. No bo ja mam takie i metalowe, i skórzane, różne. I na tarantulę, i, i na jakąś inną. O, wie pani, ja różne kagańce mam. Halo, halo.